Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej znów dał bankom po łapach. Pośrednio dał też po łapach Sądowi Najwyższemu. 7 grudnia 2023 roku w Luksemburgu zapadł ważny wyrok i znów korzystny dla frankowiczów, a dotyczył oświadczenia konsumenta o skutkach unieważnienia umowy kredytowej oraz rozliczeń z bankiem po unieważnieniu takiej umowy. Trybunał orzekł, że nie ma potrzeby składania przez konsumenta przed sądem oświadczenia o rozumieniu skutków unieważnienia umowy kredytowej. A taki wymóg nałożył w uchwale z 2021 roku Sąd Najwyższy, co spowodowało, że sądy różnie podchodziły do naliczania odsetek ustawowych za zwłokę na rzecz konsumentów. Jedne sądy zasądzały odsetki dla klientów od momentu oświadczenia, inne sądy z kolei od momentu wezwania do zapłaty. Teraz będzie jednolicie i tak jak przewiduje polski kodeks cywilny, czyli od momentu wezwania do zapłaty. Dla wielu będą to dodatkowe korzyści. Trybunał orzekł także, że konsument po unieważnieniu umowy kredytowej otrzyma od banku całą kwotę roszczenia bez potrącenia o jakiekolwiek odsetki, czyli potwierdził swoje wcześniejsze stanowisko w tej sprawie. Bankom nic ponad kapitał. Dobra seria w walce frankowiczów z bankami zatem trwa nadal. Zadowoleni? Dajcie znać w komentarzu.